Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj witam Was na planie filmowym nowego odcinka filmu Ghosbusters, Łowcy Duchów. Tak jest, warsztat domidrewno, kanał YouTube'owy Testy T V, a na moich plecach odkurzacz akumulatorowy M osiemnaście F B P V firmy Milwaukee. Zapraszam na film. Naprawdę myślałem, żeby użyć muzykę z filmu Ghosbusters, ale tutaj YouTube oczywiście by mi to wyciął albo zakazał emisji, więc tego nie zrobię. Obrócę się dookoła, zobaczcie co i jak. W tym momencie wygląda to, ta uprząż z przodu wygląda jak najlepsze plecaki takie trekkingowe, gdzie macie szeroki pas tutaj na biodrach, który dopinacie i odciąża wam faktycznie tutaj ramiona. To raz. Dwa, że szerokie właśnie naramienniki. I trzecie, że tutaj uprząż z przodu, żeby te naramienniki wam nie uciekały za bardzo na bok. I w tym momencie możecie nosić spore ciężary, a czuje się, jakby się nosiło parę kilogramów mniej. Dobra, to co? Zdejmę, opowiem wam co i jak. Muszę przyznać, że temat odkurzaczy, czy też czystości w warsztacie domidrewno, to jest niemożliwe, żeby w takim warsztacie ktoś pracował, przecież tam jest zbyt czysto. Moja odpowiedź jest zawsze taki, taka sama. Jak dbasz, tak masz. Musicie zadać sobie pytanie, czy lepiej rozpocząć pracę z toną wiórów, czy też nie? Jeśli wolicie rozpoczynać dzień w ładzie i porządku, no to niestety trzeba, wychodząc z warsztatu, ten ład i porządek zostawić po sobie, nie? Ściągam ten plecak i to jest, słuchajcie, sprzęt, który genialny. Powiem tak, od razu zaspo-, zaspoileruję, że jest on genialny, bo faktycznie taki jest. Popracowałem parę tygodni już z tym odkurzaczem i jestem nim zachwycony. Ja myślałem, że już mam odkurzaczy dość i nie jest mi nic więcej potrzebne, ale ten system mobilny o bardzo dużej sile ciągu to jest świetne posunięcie i myślę, że ten film również Wam to pokaże. Po pierwsze jest to, hmm, jakby to powiedzieć, trzy w jednym, czyli macie, tak jak teraz, tą konfigurację, czyli plecak w pełni mobilny, oczywiście akumulatorowy. Opcja druga, tutaj na dole jest taki przycisk, który jeśli go naciśniecie, czyli naciśniecie w dół, a później pociągniecie te plecy do siebie, teraz całość minimalnie w dół i cały ten stelaż do noszenia jest odczepiony. I to jest opcja druga, czyli odkurzacz stacjonarny. Stawiacie go na podłodze, Czy stawiacie go gdziekolwiek chcecie i możecie pracować jako odkurzaczem, jako w, czy w funkcji odkurzacza stacjonarnego. I jest jeszcze opcja trzecia. Tutaj z tyłu jest taka szlufka. Kiedy to pociągniemy, odpina nam się hak. Miarki nie mam, ale tutaj jest, no nie, no muszę wziąć miarkę, żeby wam nie lać wody. Małą miarkę wystarczy. Tutaj mamy czterdzieści trzy milimetry nam się zmieści. Więc gdybym chciał na przykład pracować tutaj w warsztacie i nie stawiać tego na podłogę, no to mogę na przykład powiesić sobie na, na stole rurę albo tutaj górą, albo dołem i mam odkurzacz jakby podręczny, ale to się stosuje tak naprawdę też świetnie, spisze się to w sytuacjach, gdzie wchodzimy na rusztowanie, wchodzimy na drabinę i wtedy wieszamy sobie tutaj na jakiejś belce na przykład. Tak, czyli wieszam na, na belce i tutaj mam jeszcze ten klips, żeby sobie to zabezpieczyć, czyli dociągamy to i jesteśmy pewni, że nam ten odkurzacz po prostu nam z tego rusztowania nie odfrunie. Kiedy chcemy znowu zabrać go na plecy, zejść z tego rusztowania, wciskamy to, to jest na klik i możemy założyć z powrotem ten, ten stelaż. I teraz pragnę tylko Wam zwrócić uwagę, że jest to faktycznie dobrze zrobione. Po pierwsze, jak widzicie, te plastry odchudzają materiał, a oczywiście wzmacniają to, ale te newralgiczne punkty to jest aluminium odlewane, przykręcone. No te haki tutaj muszą troszeczkę unieść, prawda? No i oczywiście na dole jeszcze podwójne e, takie wzmacniane haki, które tam wchodzą na ten klips, czyli montujemy to z powrotem. Jak postawię sobie to na krawędzi, wtedy wpinamy tutaj, idziemy do góry i później wystarczy nacisnąć i to wszystko. Jeśli chodzi o sam, same te szelki, jest tutaj, słuchajcie, mnóstwo regulacji, począwszy tutaj od góry. Jest oczywiście regulacja na dole. Zobaczcie, ile tego paska jeszcze jest, więc można naprawdę, nie wiem, nawet na kurtkę to nałożyć w zimie. Jest oczywiście duża klamra z przodu i tego paska widzicie, ile jeszcze jest. Ja tutaj jeszcze trochę mogę dorzucić masy. I Również, co fajne, te miejsca tutaj u góry i tutaj ten pas na, na nasze biodra jest taki ażurowy. Nie będzie się po prostu w tym człowiek pocił, nie? Bo kiedy byłoby to ściśle dolega-, dolegające, no to automatycznie od razu jesteście w tym miejscu spoceni. <clears throat> I to wszystko. No jeszcze Wam pokażę to miejsce. Tutaj mamy dwa elementy do zamocowania do rury, czyli to jest przejściówka na dwadzieścia sześć, czyli z trzydzieści sześć na dwadzieścia sześć wkładamy i tutaj jest również na klik. To się wtedy kręci i nie może wypaść. I tutaj mamy dwadzieścia sześć. Tutaj jest również kolejny, kolejne miejsce takie powiedzmy na klik dla urządzeń właśnie Milwaukee, które mają ten, ten zatrzask. I ściągamy normalnie i w tym miejscu znowu <clears throat> jest taka gumowana część, więc możemy nacisnąć to na jakieś inne sprzęty, które tego powiedzmy kliku nie mają. Tutaj jeszcze metalowa taka skówka, która pozwala Wam ten, tą rurę zawiesić tutaj na pasie w tym miejscu. Czyli to jest jedna końcówka i druga końcówka. No dalej. I druga końcówka wąska do, do szczelin. I też macie w tym miejscu tutaj na maga-, w tym magazynku przy pasku przypięte. Jeśli chodzi o sam wąż, to też jest bardzo ciekawy. Ten wąż, który już jest przyczepiony tutaj. Też na klik wkładacie i wyciągacie. Jak widzicie tutaj, no nie wiem, pół metra. Głowica jest tutaj fajnie zrobiona. Ona się wygina i obraca. Czyli mogę zgiąć to o dziewięćdziesiąt stopni. Prawie dziewięćdziesiąt. I tak, i, i, i obracać, więc w dowolną stronę możecie tutaj tym operować. Ale wąż z takiego krótkiego robi się taki długi. Więc on zwiększa swoją objęt-, długość no, ze trzy razy prawie. Ciekawie zrobione, nie? No i montujemy to w banalny sposób. Wkładam klik. Tutaj też są takie mikro uszczelki. I gotowe. Jeszcze z drugiej strony, skoro tutaj jeszcze na razie cały czas o obudowie mówimy, rura do odkurzacza. Tutaj jest ta rura też, czy stopa też jest zdejmowana. Sama rura bardzo fajnie zrobiona. Tak normalnie tego nie wyciągniemy, ale kiedy chwycę tutaj za ten czarny element, Mogę wtedy sobie to rozsunąć. I jak rozsunę, puszczę, to znowu rura ani drgnie. Bardzo pomysłowo zrobione. Powiem szczerze, nie do końca wiem, jak im się to udało zrobić. Ok, tutaj ten element jest minimalny, luz ma w stosunku do tej rury. Czyli jak pociągniemy, to da się, a jak tym, tą częścią to się nie da. W każdym razie rura duża. I tutaj również jest właśnie ten, to miejsce na klik od tamtej rury. I szeroka stopa do odsysania. Tutaj mamy dwa kółka i gumkę do zbierania już drobnych elementów. Jest to lekki, lekki ruch, tutaj ma góra-dół i trzysta sześćdziesiąt w tej osi. Dobra, to wkładamy. No i teraz sam odkurzacz. Świetna sprawa, ponieważ wykorzystano tutaj odsysanie tak zwane to cyklonowe, tak? Czyli cała siła ssania idzie po obwodzie. Co za tym idzie, jest ten odkurzacz naprawdę niesamowicie wydajny. Nie potrzeba worków. Żadnego babrania się z opróżnianiem worków. Zobaczycie zaraz, jak prosto się opróżnia ten pojemnik. Pojemnik ma aż trzy przecinek osiem litra, więc to naprawdę dużą część warsztatu mo-, mogę tutaj sprzątnąć sobie. Opróżnianie banalnie proste. Naciskamy, cały pojemnik nam wyjeżdża i mamy odkurzacz zwolniony. A tutaj mamy sobie ten pojemnik. I teraz tak. Opróżnianie pojemnika, to zaraz na, na podłogę wysypię. Jeden przycisk, albo tu, albo tu, to będzie, to będziecie widzieć. Jeden przycisk i, i wysypujemy. Trochę obtrzepać i to wszystko. Zamykamy. Tyle. Tutaj wszędzie są takie mikro uszczelki powkładane, więc jest to szczelne, naprawdę dobrze zrobione. Tutaj, kiedy naciśniemy, nie, sorry, to jest do zwalniania z tego uchwytu. Tutaj już nic nie musimy naciskać, wyciągamy to po prostu. Kolejne uszczelki dookoła. I tutaj mamy filtr HEPA, który trzeba czyścić. To się nie otrzepuje, więc ten element co jakiś czas trzeba rozebrać i po prostu wytrzepać. Najprościej w ten sposób, jak widzicie, ten pył sobie wypada z tego filtra grzebieniowego i to wystarczy. Montaż wkładamy Wkładamy i możemy zamykać. I takie rozwiązanie z filtrem HEPA gwarantuje Wam, że ten odkurzacz zatrzyma dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem procent pyłów, czy do minimalnej wielkości jedna, zero przecinek trzy mikrona. To jest po prostu moc. Wkładamy. Proszę bardzo, montaż banalnie prosty. Po prostu to nasuwamy, wklikuje się i odkurzacz jest gotowy do pracy. Odkurzacz jest przeznaczony do pracy, czy odkurzacz jest generalnie klasy L. Dla osób, które nie wiedzą, odsyłam, słuchajcie, doczytajcie, macie klasę L, M i H. Musicie zobaczyć co i jak. No i oczywiście jest to akumulator, jest to oczywiście, e, urządzenie akumulatorowe. Akumulator schowany jest tutaj na dole. Jest taka duża wnęka. No i zobaczcie, no i zobaczcie, to maleństwo dwanaście amperogodzin. Jest to nowa seria Red Lithium Ion. Bardzo wydajne akum-, e, wa-, bardzo wydajne akumulatory. Nowa elektronika i wzmocniona obudowa. Naprawdę zapewnią Wam pracę przez długi, długi czas. Żebyście mieli porównanie, tutaj jest pięć amperogodzin. Tak wyglądają te akumulatory. Duża bestia, nie? Oczywiście jest stan naładowania, wskaźnik LEDowy. W czasie pracy, kiedy tutaj skakałem trochę po maszynach i poczyściłem sobie zakamarki, do których wcześniej nie za bardzo mi się chciało chodzić gdzieś z tymi ciągnącymi się rurami, w granicach pół godziny przy jakby takiej pracy ciągłej. Tyle mogłem na nim pracować. Oczywiście ten czas pracy będzie różny w zależności od obciążenia, czyli jeśli cały czas przytykacie rurę, czy ładujecie do niego jakieś duże graty, czy też zbiornik jest pełny, no to, no to oczywiście będzie się ten czas skracał. Jeśli będzie jakiś mikropył i zapchacie ten filtr HEPA, wtedy również czas się skraca, więc po prostu musicie dbać o ten sprzęt. Myślę, że jako każdy, jak każdy inny. I co jeszcze mogę Wam powiedzieć? siedemdziesiąt sześć decybeli głośność w czasie pracy. Myślę, że to naprawdę niewiele. Słuchajcie, mając to praktycznie za głową, spokojnie jesteście w stanie rozmawiać. Nie jest to naprawdę urządzenie jakieś bardzo głośne.
Czy coś jeszcze mogę Wam powiedzieć o nim? Tutaj włącznik, wyłącznik, dwa biegi. Możemy pracować z mniejszą siłą ciągu, wtedy dłużej, i z dużo większą i wtedy czas się skraca, ale siła ssania jest naprawdę tutaj nieziemska. Ok, teraz chyba będziecie widzieć. Lecimy najpierw rurą o pełnej przepustowości. Bieg pierwszy. Widzicie sobie tamte wiórki już się kręcą. Jak widzicie, wcale tego nie dotykam, nie? Jest, jest nad tym i spokojnie sobie to wciąga. Na drugim, przepraszam, to jest drugi bieg. Widzicie, pomyliłem się, sorry. Aż się zdziwiłem, że tak na jedynce za mocno mi coś to działa. Ale tutaj jest pierwszy bieg. Trochę ciszej, nie? No i jak damy na dwójkę, to już też widać, jak to szybko się wszystko tutaj kręci. Jak założymy tą stopę ssącą, tą wąską, szczelinową, zobaczcie też, jakie podciśnienie się robi. Widać też po tym wężu, słuchajcie. Tak? Ale wtedy oczywiście jest głośniej, bo tutaj robi się szczelina i po prostu świszcze powietrze mocno. Ale jak sami widzicie, no ma to naprawdę powera. Dobra, teraz bałagan na podłodze, więc tutaj już możemy wziąć sobie naszą rurę. Mam nadzieję, że się nie zatka. Drugi bieg, nie ma co się szczypać i jedziemy. Tyle w temacie.
No i zobaczcie, chwila, moment, mam pół zbiornika napełnione. Co ciekawe, odkurzacz nie traci siły ciągu mimo zapełniania się tego zbiornika. <clears throat> Oczywiście trzeba tylko pamiętać o tym, żeby co jakiś czas e, sprawdzać ten filtr HEPA, no bo to jest wyjście powietrza, nie? On tutaj zaciąga, a tam próbuje wypchnąć to powietrze poprzez ten filtr, więc jeśli filtr będzie zatkany, to tam, to wtedy będziecie tracić e, siłę tego odkurzacza. Ja wam powiem tylko tyle. Ogarnąłem warsztat w miejscach, gdzie wcześniej absolutnie nie chciało mi się gdzieś tam przemieszczać właśnie po drabinach, czy... A teraz żaden problem, słuchajcie. Zakładam sobie odkurzacz na ramię. Na razie szczotka obok. Zakładam sobie go na, na siebie. Moje dzieci też były zachwycone pracując z nim. Zabezpieczamy się tym tutaj po, porządnie. Jak nie zapiemy, jak nie zapniemy tego wszystkiego, to będziemy myśleć, że jest to ciężkie. Ale nic bardziej mylnego. Widzicie tutaj też ta zapinka. Nie da się tak zrobić, że w tej pozycji na przykład tą rurę sobie wstawię tam z tyłu. Tak. Yy, raczej trzeba odłożyć ten odkurzacz i wtedy dopiero odstawić rurę. Tak. I jesteśmy gotowi, słuchajcie, do łapania duchów. Już chciałem iść sprzątać dalej warsztat, ale jeszcze coś wam powiem, słuchajcie. Jest tutaj zastosowany silnik bezszczotkowy Milwaukee Power State. Zapewnia wam oczywiście bezobsługową pracę, bo nie ma szczotek, no ale też dłuższą żywotność. Jest również zastosowany RedLink Plus, czyli taki zaawansowany system elektroniczny, który zapewnia wam maksymalną wydajność, ale też długą i bezproblemową pracę. Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam za uwagę. Ode mnie naprawdę dwa kciuki w górę za genialną konstrukcję, która myślę, że drugiego takiego odkurzacza na rynku nie znajdziecie. Z tego co wiem. Tyle. Na razie, cześć.